Cześć, nazywam się Karol Modzelewski, to jest przegląd pewnie nie najważniejszych, ale takich informacji, które są zabawne, intrygujące, ciekawe, a łączy je to, że nie zawierają w sobie tych oto słów, bo to są tematy, które omijamy. Będzie horror, będzie sensacja, będą pościgi samochodowe, będą też quokki i masa innych tematów. Zaczynamy. Kronika kryminalna. Do niezwykłego wydarzenia doszło przy ulicy Wyspiańskiego w Tarnobrzegu. Przechodnie zaniepokojeni krzykami mężczyzny wezwali policję. Obawiali się, że mężczyzna, który stał na schodach pawilonów handlowych, chce, skacząc z nich, popełnić samobójstwo, a wywnioskowali to po tym, co krzyczał. Patrol, który przyjechał na wezwanie, dowiedział się, że mężczyzna po prostu śpiewał piosenkę Budki Suflera, a przechodnie reagowali na wers „Znowu w życiu mi nie wyszło", ale śpiewał tak źle, że brzmiało to jak zapowiedź samobójstwa. I dostał mandat za zakłócanie porządku. Internauci się oburzyli, że jak to, w jaki sposób on ma rozłożyć skrzydła swojego talentu, tak tłamszony. Ale to nie jest pierwsza taka akcja policji, pamiętacie to? No to to czekało ją na wyjściu. Kategoria zakupy. I zaglądamy do Zary, czyli sklepu, w którym robimy zakupy, aby pokazać, że stać nas na więcej niż IKEA. Otóż Zara oferuje sosnowy stolik pomocniczy w kształcie prostopadłościanu. To jest oficjalna nazwa tego wyszukanego mebla. Materiał sosna, kraj pochodzenia Hiszpania, cena 379 zł. A dla każdego, kto właśnie poczuł dreszczyk feng shui gdzieś na plecach, mam pomocnik czytacza. Czytacie sobie fantastyczną lekturę, proszę bardzo. Ale nie wiecie, gdzie skończyliście. Gdyby chociaż istniało, istnieje pomocnik czytacza, proszę bardzo. Pyk, pyk, wszystko jasne. Kraj pochodzenia Polska, kształt, linia, materiał, patyk. Jedyne 169 zł. Zamówienia wysyłajcie na ten adres mailowy, a teraz uwaga, chyba oszalałem, bo jeżeli zamówicie w przeciągu pół godziny, dostaniecie jednego, nie, dwóch, tak, dwóch pomocników czytacza. Ja w tym momencie dosłownie dokładam do biznesu. A teraz spektakularna akcja policji, która udowadnia, że jeżeli ktoś myślał, że skończyły się tematy, żeby się z nich śmiać, to zostali za wcześnie skreśleni. Trwał jeden z protestów przed Trybunałem Konstytucyjnym. Po stronie protestującej było kilkanaście osób, po stronie policjantów kilkudziesięciu mundurowych. I kiedy kilka osób przypięło się kłódkami do ogrodzenia, policjanci postanowili zlikwidować problem, zasłaniając go parawanem. Dosłownie, wyszli z założenia, że jak zasłonią protestujących, to problem zniknie. Mało tego, kiedy podnoszono wyżej transparenty, policjanci podnosili wyżej parawan. I właśnie takimi głupimi, nieodpowiedzialnymi akcjami policjanci odbierają chleb i pracę uczciwie pracującym komikom. Gdyby nie to, że pomocnik czytacza się tak zajebiście sprzedaje, wylądowałbym na bruku. Nieoficjalnie, od źródeł, którym nie mogę ufać, dowiedziałem się, że komendant, aby udoskonalić tę formę kamuflażu, postanowił oddelegować jednego z funkcjonariuszy, który stałby niedaleko z megafonem, krzycząc: popcorn, gorąca kukurydza, zimny arbuz, zimny arbuz. Aktualnie szukają najbardziej opalonego. Nie stać cię, ty jesteś niewypłacalna.
Piotr Gliński, minister kultury, dziedzictwa narodowego i sportu, ma duży problem z wibratorami i jeszcze większy z kobietami. Przed 8 marca miał odbyć się przegląd filmów o kobietach o nazwie Herstorie na Dzień Kobiet, organizowany przez festiwal Herdoks oraz portal ninateka.pl, prowadzony przez Filmotekę Narodową, Instytut Audiowizualny. No i tuż przed festiwalem do Dariusza Wieromiejczyka, prezesa Filmoteki, zadzwonił Jarosław Sellin, wiceminister kultury, z poleceniem zdjęcia festiwalu. No i Wieromiejczyk zwrócił się do Ninateki z pytaniem, czy są na festiwalu jakieś filmy, które mogą wzbudzać jakieś podejrzenie albo oburzenie. Ninateka odpowiedziała, że są dwa, które być może mogłyby kogoś jakoś uwierać. Jeden z nich to dokument o węgierskiej wiosce, w której jest fabryka wibratorów, a drugi opowiada o werbalnej przemocy wobec kobiet i pada w nim cytat z Krystyny Pawłowicz. No i festiwal się nie odbył, a Wieromiejczyk został zwolniony, bo w katolickim kraju nie istnieją wibratory, a skoro coś nie istnieje, to się o tym nie mówi. Pani Krystyna istnieje, ale nie można o niej mówić źle, więc po co ten festiwal? I to, co jest ciekawe w tym wszystkim, to to, że zwolniony dyrektor Filmoteki tak naprawdę ma poglądy bardzo prawicowe. On sam osobiście krytykował strajk kobiet, a mimo to o festiwalu pisał do ministerstwa. Wibratory istnieją, ktoś je produkuje, ktoś kupuje, w większości kobiety. Nawet najbardziej konserwatywny moralista nie może temu faktowi zaprzeczyć. Nic oburzającego. Reszta filmów dotyczy po prostu kobiecych problemów we współczesnym świecie. Nie ma w nich nic szokującego, deprawującego, moralnie wstrętnego. No i głuptas zapomniał, że w Polsce kobiety nie mają problemów, więc ten festiwal jest bezcelowy. To, czy był dobrym dyrektorem, czy złym, w to nie wnikam, bo tego nie wiem. Wiem natomiast, że Gliński i całe ministerstwo usprawiedliwiają zdjęcie całego festiwalu tym, że na jeden z filmów podobno nie było licencji. Na jeden, dlatego zdjęli cały festiwal. Dodam jeszcze, że na nowego dyrektora Filmoteki wybrano człowieka, który zasłynął kręceniem filmów o Lechu Kaczyńskim i Smoleńsku. Czy problemy Piotra Glińskiego z wibratorami wynikają z kompleksów, a może ze złamanego serca, z odtrąconych uczuć? Ta prawda kryje się gdzieś głęboko za tymi okularami. Zapraszam na kłoki, na obniżenie ciśnienia. A teraz bohaterska akcja strażaków. Udało im się ugasić pożar jednego z zakładów produkcyjnych na terenie gminy Bojano. Zakładu, który produkował dildosy. Bohaterami, którym należy się chwała, są strażacy z OSP Bojano, OSP Kielno, OSP Szemud, JRG Wejherowo, JRG Rumia, JRG Gdynia 1, JRG Gdynia 2, Policja ZRM.
O tym wszystkim poinformowali na swoim facebookowym profilu strażacy z OSP Bojano, którzy wrzucili też fotki na fejsa, ale potem je usunęli i zastąpili grzecznym, neutralnym wpisem, bo w tym kraju nie ma wibratorów, więc też nie ma zdjęć. Nie ustalono jeszcze przyczyn wybuchu pożaru. Czy może to było podpalenie? A jeżeli było to podpalenie celowe, no to kto zapruszył ogień? Jakie miał motywy? Czy może ideologiczne, może finansowe? Nie wiemy. Nie wiadomo. Nikt tego nie wie. Trwają próby ustalenia. Padł nowy rekord życia koala w niewoli. Ten oto przedstawiciel kudłatego gatunku ma 26 lat, co jest absolutnym rekordem Guinnessa. I rzeczywiście widać po nim piętno starości. Wygląda jak Krzysztof Skiba, do którego dotarło, co zostawi po swojej śmierci i dlatego uparcie trzyma się życia. Ciekawostka, koala nazywa się Kobi, więc jeżeli będzie się trzymał z daleka od śmigłowców, czekają go jeszcze nie jedną urodzinę. Dżem, zespół, który jest absolutną legendą na polskiej scenie muzycznej i którego nienawidzi każdy, kto ma kolegę, który właśnie kupił sobie gitarę, poszerza swoją działalność. W ich internetowym sklepie możecie znaleźć dżem truskawkowy, malinowy, porzeczkowy i agrestowy. W dodatku bio. Co prawda Rysiek Riedel, jak wiadomo, interesował się też mocno narkotykami, więc z przetworów to kompot byłby bardziej trafiony, ale agrest też jest spoko. No i w ogóle ta cała sytuacja otwiera bardzo duże pole do popisu dla innych muzyków. Problem mógłby sprzedawać rozwiązania. Po wpisaniu w Google frazy sprzedajemy rozwiązania wyskakują 32 miliony wyników, to jest naprawdę duża branża. Białas, filtry do opalania. Kękę, jako były listonosz w ramach zemsty mógłby sprzedawać usługi InPostu. Grzeogrz Turnau, oczywiście pochłaniacze wilgoci. Edyta Górniak zbiłaby fortunę sprzedając folię. A to, że Sokół nie zrobił do tej pory współpracy z Bankiem Millennium w świecie Gwiezdnych Wojen, to jest dla mnie największa strata potencjału. I tu płynnie przechodzimy do przeglądu ceramiki, ponieważ Sokół nieświadomie przyczynił się do obnażenia poziomu tabloidów w Polsce. I wiadomo, że nie ma co od nich oczekiwać dziennikarstwa, ale odkąd w Super Expressie zamiast dziennikarzy obsadzono ziemniaki, to poziom tego periodyku jest zaskakująco stabilny. Tym razem w artykule, który opisuje, jak mężczyzna napadł z nożem na księdza. I Super Express zilustrował to zdjęciem sokoła. I to sprzed 13 lat. Dlaczego? Ponieważ mężczyzna podejrzany o tę napaść miał na Facebooku ustawione jako profilowe zdjęcie z kadru teledysku z sokołem właśnie. I w tym wszystkim kryje się w ogóle jakaś dziwaczna puenta, ponieważ atak nożownika został zilustrowany kadrem z klipu Nie bój się zmiany na lepsze. A tak w ogóle to Sokół obchodził wtedy urodziny, a więc 100 lat, panie Sokole. Honorowe miejsce w przeglądzie ceramiki zajmuje również europoseł PiS Witold Waszczykowski, który w rozmowie z Beatą Lubecką w Radiu Z stwierdził, że osoby LGBT nie są w żaden sposób dyskryminowane w Polsce, a na przywołanie ataku nożownika na parę mężczyzn z Warszawy, którzy szli trzymając się za ręce, odpowiedział: jeśli w Łodzi chłopak z szalikiem Widzewa pojedzie na Polesie, który jest bastionem zwolenników ŁKS, też może mu się stać krzywda. Trzeba mieć tupet, żeby atak osoby jednej orientacji na osoby innej orientacji normalizować, stwierdzać, że o, to było do przewidzenia, można się tego spodziewać, pogódźcie się z tym. Nie. A poza tym w ogóle normy kibicowskie to nie jest coś, co ma się stać naszą nową świecką tradycją. Kłoki już były, ale na szczęście są jeszcze listy.
Często piszecie do mnie w listach: Karolu, taka świnka morska, to ona może zjeść człowieka? Bardzo dobre pytanie. Może, ale wybiera, by tego nie robić. Pewna mieszkanka Nowego Jorku, całkowicie pozbawiona instynktu samozachowawczego, miała problem z przeciągiem, wiało jej po nerkach, a więc postanowiła sprawdzić, skąd jest ten cuk. I kiedy w łazience zdjęła lustro, znalazła za nim tajemnicze ciemne pomieszczenie. Zgodnie z logiką wszystkich horrorów postanowiła, nie wzywając nikogo do pomocy, tylko uzbrojona w młotek, sprawdzić sama, co kryje się w ciemności. Pierwszym problemem było to, że ma za duży tyłek, ale udało się bokiem. Plusem było też to, że jej czołówka świeciła w dół, a nie do przodu. Okazało się, że przejście prowadzi do opuszczonego mieszkania, o którym wszyscy zapomnieli. Istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa było też, aby po tylu krzykach radości nagle zacząć szeptać. Ja bym ją w ogóle wysłał po meczu Cracovii z Wisłą na miasto, po zmroku. Chodząc po ulicach pewnie by zaglądała do takich, wiecie, ciemnych bram, gdzie majaczyłyby mroczne sylwetki, rzucając pytanie: a po co wam te maczety? Kronika kryminalna, ale też trochę kącik gamingowy. Tarnowscy policjanci dostali zgłoszenie o kierowcy, który zachowuje się niebezpiecznie na autostradzie. Zajeżdżał drogę innemu kierowcy i jednocześnie gwałtownie hamował.
W tym momencie, jak policjanci podejmowali interwencję, podjechał zgłaszający, który również się zatrzymał w miejscu kontroli, czyli na węźle w Wierzchosławicach. I w tym momencie policjanci osłupieli. Z jednego samochodu osoby okazało się, że są zbieraczami Pokemonów w drużynie czerwonych, a z drugiego samochodu zbieraczami drużyny niebieskich. Policjanci nie do końca wiedzieli, co tak właściwie mają zrobić. Tak właściwie okazało się, że chyba nie dochodziło do niebezpiecznych sytuacji na drodze, natomiast gdzieś w okolicach autostrady pojawiły się jakieś Pokemony, które należało zebrać.
I to nie jest pierwszy problem z Pokemonami w Tarnowie, bo parę lat temu zatrzymano mężczyznę, który był podejrzewany o to, że właśnie kradnie alufelgi z samochodów. Okazało się, tak się przynajmniej usprawiedliwiał, że wszedł pod samochód, bo aplikacja pokazywała, że akurat tam jest Pokemon. Kategoria Mroczna Vendetta. W kalifornijskim mieście Fair Oaks indyk zdemolował gabinet dentystyczny. Ptak z impetem wybił okno, wpadł do środka, przegonił pacjentów i dentystkę, po czym zajął się demolowaniem gabinetu. Wezwane służby po krótkich negocjacjach opanowały sytuację. A ja z tego miejsca chciałbym powiedzieć w imieniu wszystkich, którzy kiedykolwiek mieli kanałowe, dziękuję. Przed nami Psinder, a w dzisiejszym odcinku dżentelmen o imieniu Kalanto. Kalanto to pies do zadań specjalnych. Przebiegnie wszystko i po wszystkim. Kpi sobie z przeszkód w postaci górek, a rzekom i bagnom śmieje się prosto w twarz. Sięga ponad kolana, chyba że odwrócić sytuację, wtedy wasze kolana sięgają poniżej Kalanto. Ma 5 lat, ale mentalnie jest szczeniakiem, więc macie radość z pozytywnej energii malucha, która wylewa się z niego z całą miłością, z pominięciem nauki sikania na zewnątrz. Jak to nie jest win-win, to ja nie wiem.
Do innych psów podchodzi z dystansem, za to uwielbia bawić się z dziećmi i jest bardzo łagodny w stosunku do ludzi. A po więcej informacji o Kalanto? Dzwońcie pod ten numer. To wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki, że zostaliście do końca. Ogromne podziękowania za wszystkie newsy, które podsyłacie. Jeżeli macie ochotę podzielić się czymś, co wydarzyło się u was, albo trafiliście na coś ciekawego, piszcie do mnie na Karol Modzelewski, albo na Facebooku, albo na Instagramie. Podziękowania dla korespondentów, którzy współpracują ze mną na stałe. Kolejny odcinek w piątek o 18:00. Teraz już tego pilnuję. Udanego weekendu, tudzież całego tygodnia. Do zobaczenia. Cześć.